Ok, dzisiaj robię test 9C, który pokaże mi, na jaką wycenę powinienem móc się wspinać, biorąc pod uwagę tylko moją siłę, nie biorąc pod uwagę żadnej techniki, po 2 latach regularnego wspinania. Zobaczymy. Na ten test składają się 4 ćwiczenia, których każde z nich daje mi określoną ilość punktów do sumy. Potem ta suma będzie określać, jak mocno jestem w stanie się wspinać fizycznie, nie biorąc pod uwagę w ogóle techniki. To będzie podciąganie z obciążeniem. Tutaj mam dodatkowe kilogramy, które będę zaraz sobie podwieszał. Do tego składa się z wiszenia na wytrzymałość, tyle ile się potrafi do odciny. Do tego wiszenie na chwytotablicy z dodatkowym obciążeniem. I ostatnie będzie test siły core, czyli jakiś L-sit na drążku albo front lever, jak się potrafi. Nigdy tego nie robiłem, więc to będzie fajny taki benchmark sobie zrobić, punkt odniesienia. Za parę miesięcy, jak sobie zrobię taki test znowu, będę wiedział, czy ten trening działa i jaki jest progres. Także zapraszam. Dobra, zacznę sobie od 15 kilo. Kiedyś jak robiłem takie podciągnięcia z dodatkową wagą, no to doszedłem do 30 na jedno podciągnięcie, więc zobaczymy, czy 15 dzisiaj pójdzie. Coś czuję, że ciężko będzie to podnosić potem. Dobra, 15 kilo. Łatwo. Dodatkowe 5. I jeszcze 5. Czyli to będzie 10, 25 kilo teraz będzie. Łańcuch w niczym nie pomaga. No, trochę cięższe. 25 kilo poszło, ale już było ciężko. Więc jeszcze dodam 5 kilo i zobaczę, czy pójdzie. To już wtedy byłoby prawie 50% masy ciała. No jeszcze trochę brakuje, ale sobie powinienem odpoczywać między próbami, tak teraz myślę. Także zaraz będę. Dobra, chwila odpoczynku była. I teraz zobaczę, czy to 30 kilo pójdzie. To jest poziom, do którego ostatnio doszedłem, jak trenowałem. I zobaczymy. No, forma nie najlepsza była. No i ja bym nie zaliczył tego ostatniego. Więc no, spróbuję te 2,5 kilo mniej, zobaczymy. W tej ostatniej części tego podciągnięcia nie mogę jakby dociągnąć do góry, więc teraz spróbuję, żeby zwrócić na to uwagę. 2,5 kilo.
No dobra, lepiej poszło teraz. Wydaje mi się, że więcej miałem, że byłem bliżej tej tablicy. Także przechodzę do zwisów teraz. Tego się najbardziej obawiam, bo moje palce są ostatnio strasznie słabe, więc zobaczymy. Kolejne ćwiczenie to wiszenie na 20 mm krawądce. 5 sekund. No i z podczepioną wagą. Tutaj zaczynam bardzo nisko, bo palce to chyba jest moja najsłabsza strona. No i dobra, palce muszą być 90 stopni, nie mogą uciekać za mocno. Zobaczymy. Poszło. W miarę łatwo, ale wydaje mi się, że to po prostu ściana dojdzie w pewnym momencie i więcej nie będę mógł dołożyć, więc spróbuję teraz strategicznie tylko 5 kg dodać. Spróbujmy 10 kg. Magnezji wezmę. Dobra. Nie było problemu. Tak czuję. I to było 10 kg. Więc no następnie chyba dodam jeszcze 5, bo nie czułem jakiegoś oporu mocnego, więc kolejne 5 kg. Dobra. Poszło, a niewygodnie się to zdejmuje. Pozycja sumo, żeby zdjąć. Daj spokój. Czy kolejne 5 kg dokładać? Nie, dobra. Dołożę 2,5 kg na spokojnie, żeby się nie kontuzjować na pewno i na tym skończę chyba. Przed chwilą mi ucięło nagranie, nie widziałem tego, więc spróbuję jeszcze raz podejście zrobić do zwisu. Tutaj mam teraz 17,5 kg na 20 mm listewce. Przed chwilą poszło, teraz już skończyłem nagrywać w zasadzie wszystko, ale jeszcze dogram to, żeby było na nagraniu, jak robię. No już nie pójdzie teraz. Już teraz jestem zmęczony po robieniu tego wszystkiego, ale poszło. Musicie mi uwierzyć na słowo, że poszło. 17,5 kg na 5 sekund zwisu. Dobra, tego ćwiczenia jestem najbardziej ciekaw, bo nigdy nie robiłem, nie ćwiczyłem ani nie robiłem czegoś takiego, więc zobaczymy. No i nie wiem właśnie, czy zaczynać z podgiętymi nogami, czy z wyprostowanymi od razu, ale chyba zacznę z wyprostowanymi po prostu. I nie mam też zegarka, więc zliczę to po prostu w montażu. Także spróbujmy.
O kurczę. To było mocne. Nie wiem, ile to było sekund. W mojej głowie zliczyłem z 20, ale pewnie się okaże, że to z 10 było. Max. Też nie wiem, czy moja forma nie była jakaś dziwna, bo strasznie dziwno mi się trzymało tą pozycję. Także zobaczę. Okazało się, że to było około 26 sekund, więc jestem mega pozytywnie zaskoczony. Nie spodziewałem się i w zasadzie zrobiłem więcej niż jest możliwe, bo 20 było max i potem był front lever 5 sekund. Już potem się nie liczyło tych nadprogramowych sekund, ale zawsze jakiś trening, więc ostatni test na dzisiaj i zaraz będę przechodził do wyników. Póki co szło mi bardzo dobrze, jestem zadowolony z siebie. Zobaczę teraz, jak mi pójdzie na drążku. Tutaj wydaje mi się, że też głowa będzie musiała zadziałać, ile będę w stanie po prostu pocisnąć dalej przez ten ból i wytrzymać. Także zobaczę. Dobra, i zaczynam. Zaczynają mnie barki boleć, ręce. Skupię się na oddechu. O kurczę. To była walka. Zobaczcie, moje ręce. Ciężko się je teraz otwiera i zamyka. W ogóle nie liczyłem. Skupiałem się cały czas na oddechu. Przewiduję, że mogła być to jakaś minuta 30, jakoś tak. Nie wydaje mi się, żebym więcej zrobił. Ciężko się było skupić na oddechu i zaczęło mi się nudzić od razu, jak wleciałem na ten drążek, więc to też było coś, co mnie jak najbardziej zatrzymywało, żeby wisieć dłużej.
No i pompa. Tu, tu, barki z jakiegoś powodu, plecy i nogi. Nogi, przez to, że trzeba je trochę podwinięte trzymać, no to nogi mi przeszkadzały. Gdybym mógł sobie tak swobodnie wisieć, to jeszcze bym pewnie tak z 3-4 sekundy więcej powisiał. Może nie dużo, ale na pewno by pomogło. Także teraz wszystko to zliczę i zaraz wracam z wynikami. Dobra, zacznijmy od tego, co mi poszło najgorzej i co w sumie spodziewałem się, że pójdzie mi najgorzej, czyli od treningu palców. Tu udało mi się tylko zwisać z dodatkowym 26% masy ciała, co dało mi w sumie 3 punkty. Następnie były podciągnięcia, którym akurat byłem zadowolony z nich, bo udało mi się zrobić 42% mojej masy ciała i to podciąganie dało mi 5 punktów do całości. Następnie było wiszenie, które udało mi się zrobić 2,5 minuty, co było mega zaskoczeniem, ale wydaje mi się, że to przez to, że po prostu była kamera, no i po prostu głowa zadziałała. To mi też dało 5 punktów, więc kolejne 5 punktów do sumy. No i następne zaskoczenie to L-sit, którego zrobiłem na maksa, bo udało mi się zwisać 20 sekund i to dało mi najwięcej punktów, niespodziewanie, bo nie było jakieś mega trudne i punktów dało mi 6, więc w sumie miałem 19 punktów, co dało mi wycenę 7C+, że taką powinienem się wspinać. Czy dużo, czy mało? Nie wiem, na pewno nie jestem na tym poziomie. Ja osobiście po tych 2 latach wspinania, treningu mniej więcej 2 dni w tygodniu, najtrudniejszą trasę, jaką zrobiłem, to na Moonboardzie 6B+. Oczywiście to jest benchmark, tak? I trzeba by było, wiadomo, próbować na bieżąco te benchmarki, na jakim poziomie jestem, ale no ja bym sam się ocenił, że mniej więcej 6C, 6C+ mógłbym zrobić, jakbym kilka sesji po prostu poświęcił na to. Tak, więc ten test dał mi do zrozumienia po prostu, że moja technika jest bardzo słaba widocznie i muszę w ogóle od razu zabrać się za trenowanie techniki, a nie jakaś siła, ani co, tylko ta technika, no i wiadomo, siła palców. No ale tego akurat się spodziewałem. Bardzo fajny benchmark na przyszłość i na pewno zrobię za kilka miesięcy znowu takie coś, żeby sprawdzić, jaki jest progres. Teraz też zaczynam no hangi, czyli takie codziennie się po prostu trochę na chwyto tablicy zawieszam i zobaczymy, jak to też wpłynie na ten wynik w następnych miesiącach. A, i jeszcze jedno. Jak chcesz więcej, to zasubskrybuj i daj lajka, bo teraz będą częściej takie nagrania, także do następnego.